Zmiany są nieodzowną i konieczną częścią ewolucji. Rok 2020 bezpowrotnie zmienił funkcjonujący do tej pory ekosystem eventowy. Zdezorientowane osobniki dostrzegły nagłą potrzebę niestandardowej komunikacji. Na drodze szybkiej adaptacji gatunek berrylife wyewoluował do postaci, w jakiej teraz dumnie się prezentuje. Dzięki doświadczeniu i przyswojonym kompetencjom sprawnie porusza się w aktualnym świecie, zajmując należne mu miejsce na szczycie łańcucha streamingowego. Berrylife. More than multimedia.